Leszku, chyba pierwszy rajd w karierze, nie wygrałeś żadnego OS-u, a jesteś pierwszy na mecie.
Słuchaj, <laughs> tak. Mam nadzieję, że to warunki sprawiły na drodze, że nie wygrałem żadnego OS-u. Choć nie ukrywam, że był to dla mnie szalenie ciężki rajd, zwłaszcza dzisiejszy dzień. Liczyłem na to, że PZMOT zrobi nam jednak tor jazdy, ale pierwszy OS nie szedł w ogóle dla PZMOT-u, więc byliśmy pierwsi na drodze. A później no, ci chłopcy jednak jadą zupełnie innym torem i myślę, że to jest szalone utrudnienie, bo tak jak oni jadą, ja nie jestem w stanie się utrzymać na drodze. Więc wcale nie było łatwo tak naprawdę. Poza tym, no, jak jestem, chyba byłem po tym ciężkim całym roku, który poprzednio, gdzie spotkały nas wszystkie lawina nieszczęść, które się mogły zdarzyć, wrócić wcale nie jest łatwo i jak byłem zestresowany, to chyba świadczy tylko o tym, dzisiaj raz siedziałem na ponad pół minuty w zaspie, w rowie. Na własne życzenie założyłem złe opony. Szerokie naprzód. Dwa, trzy razy cofałem dzisiaj. To świadczy o tym, jak jeszcze jestem mało doskonały, ale to się pewnie bierze ze stresu i z presji, bo chciałbym oczywiście jechać szybko i wygrywać, a z drugiej strony no, rozsądek bierze górę i nie za bardzo chcę w wielu miejscach ryzykować, żeby z kolei nie no, popełnić jak najwięcej błędów. No ale czasami, jak widać, jeszcze to nie jest forma, ale mam nadzieję, że taki rajd jest potrzebny i dobrze wróży na resztę sezonu.
Chyba pojedziesz już innym autem w rajdzie krakowskim.
No, mam nadzieję, bo auto już miało być na 100% gotowe we wtorek, ale z tego co wiem jeszcze nie jest. Jest cały czas problem z Motekiem. Będę pewnie na telefonie z TMR w poniedziałek, co słychać. No ale...
Będą dwie N14?
Proszę?
Będą dwie N14 w twoim teamie?
Tak, dla Sebastiana i dla mnie na początek. No, w marcu planujemy jakiś większy test tych samochodów. Również moja firma będzie miała Peugeota, więc będziemy robili trochę porównawczych testów. Szukali gdzieś możliwości w grupie N.
Dzięki, gratulacje.
Dzięki.